Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odwiedzimy klub, klub dla dorosłych. Tutaj widzicie nazwę tego klubu. Extreme. Niestety żarówki się nie palą, to może nie jest to tak dobrze widoczne, ale widzicie po literkach X T R E M E. No zobaczymy, co tutaj takiego ekstremalnego było. No jak łatwo się domyślić, był to klub dla dorosłych. Zobaczymy, co tu pokoje serwowały. No tu widzimy, jest sypialnia. Podłoga niezbyt stabilna. <clears throat> A, tu mamy łazieneczkę. To są takie płyty, hmm, chyba plastikowe raczej, powiedziałbym. Na wannie widzimy płytki. O, tu nie widzę toalety, jest tylko bidet. I przystojny brodacz, który was pozdrawia serdecznie z lustereczka. Tu mam takie zaplecze. Tutaj tak jakby ktoś urzędował. No ale zobaczymy, co jeszcze tu można znaleźć. Tutaj widzę jakieś listy. Ale tutaj jest adres. No to nie będę tego pokazywał. Przechodziłem tu przez jeszcze inny budynek. No ale to mi wygląda na normalne mieszkanie. Na dole być może był ten właśnie bar. A tutaj może no któraś z pracownic lub pracowników pomieszkiwał sobie. No zobaczymy tu dalej. No tu ogólnie mi to wszystko wygląda na całkiem normalne mieszkanie. Być może bar w tej drugiej części był. No a za chwilę i tam dotrzemy. Na razie muszę się rozejrzeć wokół. A, czyli nie, czyli musimy, musimy tutaj wrócić.
Żeby dostać się do, do tej części. Tutaj widzimy mały bałaganik. Tutaj jest kotłownia, ale przez kotłownię widzę, jest wejście. O, tutaj jest dość ciemno, mrocznie, ale tu widzimy kuchnię, chociaż, chociaż kuchnia też mi wygląda na, na standardową kuchnię w mieszkaniu. No tutaj to wszystko się mieści przy, przy głównej drodze. Nie wiem, skąd tu zaraz na wejściu łóżko. Być może ktoś sobie mieszkał tutaj, skłotował. Tutaj mamy tylko szafkę na buty i rozdzielnię elektryczną. No i jak widzimy, pełno talerzy, ale tu nie będę nic ruszał. Jest i lodóweczka. O, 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 o. O właśnie. Żeby nie było, że tu nic nie było. Zobaczcie. American Bar Extreme. Takie rzeczy tu się działy. No popatrzcie. Hm. No to poszukamy pomieszczeń, w których to wszystko się działo. No tutaj mamy jakiś obrazek. Nazwałbym to nawet ikoną. No i tu jest po prostu pokoik. Tu widzimy zostałe łóżka. Ściany po prostu pomalowane na czarno. Można uznać, że był to pokój wynajmowany na godziny. Tutaj widzę drugi taki pokój i wejście z kuchni, z kotłowni i tu drugi pokoik. Tu widzę także wisi jakaś taka ikona.
Nie wiem, co, co takie rzeczy robiły w takim miejscu. No ale ja myślę, że, że było tutaj więcej takich różnego rodzaju pomieszczeń. No i jak widzieliście na tej ulotce na dole, musiała być większa sala do tańców hulanek z swawoli. Także zejdziemy na dół i zobaczymy, co jeszcze tam jest. Nie wiem, gdzie tu będzie można znaleźć taką salę. Ja jeszcze przyjrzę się tej ulotce. Widzicie, to jest tylko taki barek i kuchnia. Ale tak, tutaj są normalnie większe sale. Dobra. A i mamy ją chyba nawet na wprost. Tak, zobaczcie. Tutaj mamy nawet basenik. No widzicie. Tu jest dokładnie nazwa. Nazwa tego klubu. No powiem szczerze, tutaj, no jakby nie patrzeć, można powiedzieć, że, że tutaj się działo. No to zostawimy może ten basenik. Tu zobaczcie, na płytkach mamy jakieś takie odnośnik, mógłbym powiedzieć, do, do starożytnego Rzymu. Mamy tu jakieś panie. A tu już mamy wyjście. No to powiem szczerze, to jeszcze nie będzie to, czego szukam. Tu mamy wszystko pozamykane. To jeszcze będzie musiała być jakaś większa sala tutaj. Czyli musimy znaleźć jeszcze schody. Tutaj prywatne toalety. A mamy tak właśnie. Tego właśnie szukałem. O! Tu jest cała instalacja. Tutaj zobaczcie, jeszcze jakaś pani zostawiła części garderoby i buciczka. No i nawet butelkę od szampana. Chciałem powiedzieć, że szampana, ale jest to tylko butelka od szampana. To ja tylko zrobię zdjęcie Na Instagrama, na którego Was serdecznie zapraszam. Momencik, jedną ręką tak wszystko ciężko się robi. No i tutaj są właśnie te rurki, które widzieliśmy na tej ulotce. Tutaj mamy też taką salę małą, również z rurką. I tu z pewnością były no coś w stylu prywatnych pokazów. Jeżeli klient zapłacił ekstra, to mógł tutaj sobie jakąś panią zaprosić na przykład na prywatny striptease. No bo co tu, o, się wystraszyłem sam siebie. <laughs> Ja taki straszny jestem. No ale... A, tu mam wejście do góry jeszcze, o. Tylko zerknę tam. Tam jest łazienka. Ale tu widzę wejście do góry. Tu widać jeszcze niedokończona część tego budynku. Aha, czyli to było w trakcie, w trakcie budowy. To tak mi to wygląda, jakby ktoś się rzucił na, na rozbudowanie interesu i niestety splajtował. Zobaczcie, całe kartony, całe kartony tych ulotek niestety się nie przydały. No i mamy też chusteczki, też z napisem Klub Pokoloko. Wszystkie mają ten nadruk. Tak, Klub Pokoloko. To nic, zapalamy światełko i idziemy do tej, do tej ciemnicy. Nie chcę mówić jaskini rozkoszy. No ale coś na wzór jaskini to było.
Ja jeszcze zerknę na ulotkę, zobaczę, czy, czy jest tu jakaś data. Yy, nie. Nie ma. Myślałem, myślałem, że będzie to jakaś data jakiejś imprezy. To może bym wiedział, ile to stoi puste. A być może, być może splajtowało to w trakcie tak zwanej pandemii. Tutaj mamy cennik, a nawet dwa. Tu jakiś drink pięć euro, flaszka wina trzydzieści pięć euro. No i taki widzicie cennik. Zobaczcie na ostatnią pozycję. Drink Magnum i do drinka inclusive jest striptease show. To mieli rozmach chłopaki. Zamówić drinka ze stripteasem. To ja powiem szczerze, nie chodziłem po takich barach, ale mi się wydawało, że zamawia się striptease i drinki do tego. A tu jak widać można było zamówić drinka i do drinka dostawało się striptease. No za barem, o, to może nam coś powie, bo widzimy butelkę wody, na której, na której może znajdziemy datę ważności do spożycia. Ale niestety nigdzie nie widzę. No niestety, ale na butelce, no zobaczcie, butelka od Red Bulla, czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czyli to moje przypuszczenie mogłoby być realne. Czyli to około dwudziestego roku lub dziewiętnastego mogło upaść. No to ja myślę, wszystko z tego budynku już Wam pokazałem. Wam dziękuję za obejrzenie filmu i życzę Wam udanego tygodnia. Zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.